Rowery Kross Level czy Hexagon? Jaki rower górski Kross wybrać? Wybór odpowiedniego roweru górskiego to kluczowa decyzja dla każdego miłośnika jazdy w terenie. Marka Kross, znana z wysokiej jakości rowerów, oferuje dwie popularne serie rowerów górskich, Hexagon i Level. Oba modele mają swoje unikalne cechy i zalety, które wpływają na doświadczenie jazdy. W tym artykule przyjrzymy się bliżej tym dwóm seriom i postaramy się odpowiedzieć na pytanie, który z nich może być lepszym wyborem dla Ciebie. Kross Hexagon. Komfort i uniwersalność. Rower Hexagon to flagowy model marki Kross przeznaczony głównie do jazdy w terenie górskim. Projektanci tej serii postawili na połączenie komfortu i wygody z charakterystykami typowymi dla rowerów crossowych. Wynikiem jest rower górski, który jest bardziej komfortowy i uniwersalny niż tradycyjne modele sportowe, takie jak Level. Wytrzymała konstrukcja. Jedną z kluczowych cech rowerów Hexagon jest ich wytrzymała konstrukcja. Te rowery są zaprojektowane, aby radzić sobie z trudnymi warunkami terenowymi. Oznacza to, że możesz śmiało wybierać się na bezdroża i wyboiste ścieżki, wiedząc, że twój rower nie zawiedzie cię w trudnych sytuacjach. Komfortowa pozycja za kierownicą. Kross Hexagon oferuje również wygodną pozycję za kierownicą. Geometria aluminiowej ramy pozwala na zajmowanie wyprostowanej pozycji, co jest istotne podczas długich przejażdżek. Dzięki temu unikniesz nadmiernego obciążenia kręgosłupa i pleców, co zdecydowanie poprawia komfort jazdy. Górski osprzęt. Osprzęt górski to kolejna zaleta rowerów Hexagon. Dzięki szerokim oponom i odpowiednio dobranemu osprzętowi, te rowery nie boją się żadnych trudności. Opony z terenowym obieżnikiem zapewniają doskonałą przyczepność w trudnym terenie, a amortyzator przedniego zawieszenia ułatwia pokonywanie nierówności. Idealne dla początkujących. Rower górski Kross Hexagon jest idealny dla osób, które dopiero rozpoczynają swoją przygodę z jazdą w terenie. Jest stosunkowo łatwy w obsłudze, a komponenty Shimano gwarantują prostotę obsługi. Hamulce tarczowe oraz V-brake są lekkie, trwałe i skuteczne, co daje początkującym rowerzystom pewność siebie podczas hamowania. Wielkość kół. Modele Hexagon oferowane są z kołami o rozmiarach dwadzieścia siedem przecinek pięć cali lub dwadzieścia dziewięć cali. To istotny aspekt, który wpływa na właściwości jezdne roweru. Koła dwadzieścia siedem przecinek pięć cali są bardziej zwrotne i odpowiednie do technicznych tras, podczas gdy koła dwadzieścia dziewięć cali pozwalają na lepsze pokonywanie przeszkód i oszczędzają energię na dłuższych trasach. Kross Level, precyzja i agresywność. Jeśli zależy Ci na precyzyjnym prowadzeniu roweru i agresywnym stylu jazdy, seria Kross Level może być dla Ciebie odpowiednim wyborem. Te rowery M T B X C wyróżniają się bardziej agresywną geometrią i wydajnymi komponentami, które sprawiają, że są one idealne do ścigania się na trasach X C. Progresywna geometria. Najważniejszą cechą rowerów Kross Level jest ich progresywna geometria. Dzięki niej rower jest sztywniejszy, bardziej precyzyjny w prowadzeniu, a także stabilniejszy na zjazdach. To idealny wybór dla osób, które lubią dynamiczną jazdę i wyzwania na trasach X C. Osprzęt Shimano i amortyzatory RockShox. Model Level to rower wyposażony w światowej klasy osprzęt Shimano oraz amortyzatory RockShox i Suntour. Te komponenty zapewniają nie tylko doskonałą wydajność, ale także niezawodność w trudnych warunkach terenowych. Dzięki nim możesz śmiało stawiać czoła różnym wyzwaniom na trasach X C. Lekkie i wydajne koła. Również koła są istotnym elementem rowerów Kross Level. Modele te wyposażone są w lekkie dwudziestodziewięciocalowe koła ze wzmacnianymi aluminiowymi lub karbonowymi obręczami D T Swiss. To oznacza, że rower zapewnia bezkompromisowe przyspieszenie i oszczędza energię w kluczowych momentach wyścigów czy wyczynowej jazdy w trudnym terenie. Dla doświadczonych rowerzystów rower górski Kross Level jest szczególnie polecany dla doświadczonych rowerzystów, którzy poszukują wydajnego roweru do ścigania się na trasach X C. Jego agresywna geometria i wysokiej klasy komponenty sprawiają, że jest to narzędzie idealne do rywalizacji na ścieżkach X C. Kross Lea, seria rowerów stworzona z myślą o kobietach. Kross Lea to linia górskich rowerów damskich, stworzona z myślą o potrzebach kobiet. Dzięki specjalnie dostosowanej geometrii ramy oraz starannie dobranym komponentom, te rowery gwarantują maksymalną przyjemność i wygodę podczas jazdy w różnych terenach. Kross dba o rowerzystki na każdym etapie ich przygody, oferując zarówno modele rekreacyjne, jak i zaawansowane, z mocnymi hamulcami tarczowymi i komfortowym przednim amortyzatorem, a wszystko to w kobiecej, atrakcyjnej kolorystyce, łącząc design z funkcjonalnością. Więcej o rowerach Kross Lea dowiesz się w kolejnym artykule. Sprawdź także Kross Lea, damska seria rowerów górskich. Czym się wyróżnia? Podsumowanie. Ostateczny wybór między modelem Hexagon a Levelem zależy od Twoich preferencji i potrzeb. Jeśli szukasz roweru górskiego, który będzie równie wygodny na trudnych szlakach górskich, co na ulicach miasta, Hexagon może być odpowiednim wyborem. To uniwersalny rower, który sprosta wielu wyzwaniom. Z drugiej strony, jeśli jesteś entuzjastą jazdy w terenie, wyścigów X C i wymagasz roweru z precyzyjną geometrią i świetnym osprzętem, to Level może być bardziej odpowiedni. To rowery zaprojektowane dla wymagających rowerzystów, którzy cenią sobie doskonałą wydajność i jakość. Wybór roweru elektrycznego to znacznie więcej niż tylko zakup nowego środka transportu. To decyzja, która może mieć długotrwały wpływ na Twój styl życia, codzienne dojazdy, a nawet na Twoje zdrowie i kondycję fizyczną. W tym artykule chciałbym się podzielić z Wami moimi spostrzeżeniami na temat najczęściej występujących usterek w rowerach elektrycznych oraz doradzić, jak sobie z nimi skutecznie radzić. Omówię typowe problemy związane z baterią, silnikiem, systemem ładowania i nie tylko, dostarczając praktycznych porad, które pomogą Wam cieszyć się bezproblemową jazdą. Kolarstwo górskie i kolarstwo szosowe to dwie różne światy, które przyciągają wielu pasjonatów. Ale co byście powiedzieli na rower, który łączy w sobie najlepsze cechy obu tych dyscyplin? Brzmi to jak marzenie? Dzięki Kross Esker sześć kropka zero to marzenie staje się rzeczywistością. To rower, który nie tylko skradnie Twoje serce, ale także otworzy przed Tobą zupełnie nowy świat możliwości.